Dzień dobry, witam Was. To znowu ja, czarująca czarownica. No już mamy ładniej na dworze, mamy słoneczko, mamy ciepłą pogodę, ale <coughs> lubię tu z Wami przysiąść w kąciku i sprawdzić, jakie energie do nas zmierzają. Mam kawkę z kardamonem, świeczkę rytualną, moją ulubioną, z wosku pszczelego. I też kadidełko Yoga Spiritual. No i tradycyjnie klasyczne karty Tarota. I sprawdzimy teraz, jakie energie obecnie krążą wokół nas, na jakie energie mamy zwrócić uwagę, na co karty nam zwrócą uwagę, z czym mamy popracować. Więc sprawdzamy energię, potasujemy sobie, co do nas zmierza, jaka energia, co jest obecnie, co do nas przybędzie, na co musimy zwrócić uwagę, co jest dla nas teraz istotne. Karty, powiedzcie, jakie energie, jakie energie są dla nas teraz istotne, co do nas zmierza, co do nas zmierza, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jakie energie do nas zmierzają, co jest dla nas istotne. Powiedzcie karty. Wybieramy sobie kart, jakie energie do nas teraz zmierzają, co jest dla nas ważne, co teraz jest przy nas. I mamy tak, już wybrane.
No i zobaczymy. Szóstka mieczy. Śmierć. Papież. Piątka mieczy i ósemka buław. Więc no, mamy dosyć skomplikowaną tutaj, widać, energię. Na pewno szóstka mieczy. Coś zostawiamy za sobą. Doświadczyliśmy czegoś. Mamy tutaj miecze, które są naszymi doświadczeniami, naszymi przemyśleniami, e, naszymi wnioskami, które wyciągnęliśmy i z tym, z tymi naszymi doświadczeniami, z tymi wnioskami, z tymi lekcjami, czyli jakby z tym już takim bagażem doświadczeń przeprawiamy się na inny ląd, czyli jakby z jednego miejsca przechodzimy do drugiego, zostawiamy coś za sobą, płyniemy gdzieś dalej. Czyli jakaś, jakaś zmiana, to jest nasz wybór, że my coś zostawiamy, gdzieś się przemieszczamy, gdzieś gdzie indziej, gdzieś wyjeżdżamy, bądź emocjonalnie też się oddalamy od czegoś i przechodzimy do czegoś yy, innego. I tutaj już jest tak dobitniej pokazane. To jest karta śmierci, czyli coś umiera. Już teraz kompletnie coś umiera. Coś, coś pochowaliśmy, z czymś się pożegnaliśmy, czyli jakaś sytuacja umiera.
I wiadomo, że jak coś umiera, to w to miejsce zawsze pojawia się coś nowego. Więc tutaj możemy się spodziewać, że coś może mentalnie pochować, bo tutaj są te nasze doświadczenia, są przemyślenia, które zabieramy ze sobą i płyniemy dalej i to nasze poprzednie jakieś, ta nasz, nasze poletko, to ten nasz rozdział, to przekręcamy kartkę i to już umiera i przechodzimy do czegoś nowego. Wyrabiamy sobie jakiś twardy pogląd, bo tutaj jest papież, czyli jakby tak trochę mm, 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 wydaje mi się, że rodzi się w nas coś takiego, um, coś, jakiś no, nowy, <clears throat> nowe życie, takie um, bardziej uduchowione. I tutaj jest znowu, y, są miecze, czyli bardziej taki rozum, umysł. I tutaj y, jakieś y, y, w swoim umyśle y, stoczyliśmy jakiś, y, myślę, że pojedynek, bo pokonaliśmy kogoś, bo mamy tutaj te dwa miecze, które odebraliśmy tym dwóm postaciom i stoimy twardo na dwóch nogach. Taka zwycięska postawa. Tu odchodzą ci ludzie pokonani, a my stoimy i jako zwycięzcy. Czyli jakby przemyśleliśmy to, przewalczyliśmy to w sobie i się odradzamy jako zwycięzca, co daje nam napęd do dalszego działania. I Da, i, i zyskujemy tę siłę taką do, do dalszego, do dalszego życia. Czyli jakby przerobiliśmy już to wszystko, co trzeba było. I działamy, bo to jest energia, pędząca energia do przodu. Czyli te nasze doświadczenia, one nas nie pokonały, one nie spowodowały to, że coś nas przygniotło i się nie mogliśmy podnieść. Myśmy wygrali. Myśmy wygrali i, i, i to dało nam siłę do dalszego działania. I wszystkim Wam tego życzę i, ży- i życzę również miłej niedzieli. Odpoczywajcie i pamiętajcie, wy dla siebie jesteście najważniejsi, jesteście dla siebie najlepszymi przyjaciółmi, więc przede wszystkim dbajcie o siebie, wy sami. Nie oczekujcie tego, że otoczenie o was zadba. Wy o siebie zadbajcie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!